Witam wszystkich na moim kanale, zapraszam na przegląd do sklepu Pepco. Dziś będzie w przeglądzie odzież z działu damskiego, z działu męskiego, odzież dla dzieci, coś dla nastolatków, a także będę na dziale dla domu, tak więc też co nieco Wam pokażę, co tam udało mi się znaleźć. Najpierw zaczynamy od działu damskiego. Tutaj zresztą, jak widzicie, przy samym wejściu jest odzież damska. Weszłam w te pierwsze alejki, no i na razie nic szczególnego nie wpadło mi w oko. Tutaj te wszystkie produkty już były, to wszystko już pokazywałam i zauważyłam tego typu spodnie, coś, ale takie spodnie woskowane. One kosztują 50 zł. Nie jestem pewna, czy to są to spodnie, które już kiedyś były, takie zwężane ku dołowi. Ogólnie uważam, że całkiem dobrze się prezentują. Nie są to takie typowo woskowane spodnie, takie niemiłe w dotyku, to wyglądały o wiele lepiej. I tutaj kolejna nowość, taka bawełniana sukienka, kosztuje 70 zł. Długa coś, ale taka szmisierka z paskiem w talii, bardzo ładnie wygląda na żywo. No i zresztą też moim zdaniem jakość materiału mówi sama za siebie. Dalej wchodząc w kolejną alejkę, tutaj już zaczęły się stroje sportowe z lewej strony, z prawej strony jeszcze popatrzyłam w te koszulki, ale tutaj akurat nic nowego nie było. Te zestawy ostatnio Wam pokazywałam. No i ona wprost tutaj podobnie. Nic szczególnego nie zauważyłam. Teraz mamy bieliznę i od razu zauważam tego typu nowy biustonosz. Tutaj ma lekki taki push-up. Zaraz Wam tutaj pokażę cenę, ile on kosztuje. I mamy 20 zł. Średni rozmiar, jeżeli chodzi o ten biustonosz. I sprawdzałam jeszcze majtki, czy być może są do niego, do kompletu, ale tutaj akurat nic takiego nie znalazłam. Jeszcze popatrzyłam na inne biustonosze, ale to też już wszystko było. Teraz mamy piżamy i pierwszy zestaw tego typu. Tutaj cena 35 zł, maksymalnie do rozmiaru XL. Taka koszulka z krótkimi shortami. Niestety skład tego materiału nie zachwyca, z tego względu, że tu mamy poliester, w większości poliester. 65% poliestru, reszta to bawełna, choć myślałam, że jest o wiele lepszy. I kolejny zestaw za 35 zł, również maksymalnie do rozmiaru XL. Tutaj jest bawełna i shorty wykonane z wiskozy. I mamy jeszcze jeden zestaw, tutaj już 100% bawełna. I jeżeli chodzi o cenę tego zestawu, to on tutaj kosztuje 30 zł i też maksymalnie do rozmiaru XL.
Uważam, że bardzo ładnie prezentują się te zestawy. Ja go już tutaj odwieszę i przejdziemy dalej do kolejnej alejki. Gdzieś tak krążyłam trochę tu, trochę tu i też właśnie zauważyłam nowy zestaw kąpielowy, takie bikini. Ono tu ma taki jakby brokat w kolorze srebrnym. Tego bikini nie widziałam. Góra kosztuje 25 zł. Tutaj akurat mam rozmiar XXL. Co prawda mam wrażenie, że jest to o wiele mniejsza miseczka. No mnie w każdym razie nie wygląda na rozmiar XXL. I do tego mamy majtki i majtki kosztują 20 zł. Uważam, że całkiem ciekawie prezentuje się ten strój. Tutaj jeszcze popatrzyłam na te pozostałe, ale to wszystko już było, to już wszystko pokazywałam. I druga strona i tutaj podobnie nic nowego nie znalazłam. Teraz odzież dla mężczyzn i pierwsze takie kąpielówki. Tutaj jeżeli chodzi o materiał, mamy poliester i te kąpielówki kosztują 25 zł, takie zwykłe, klasyczne. Tutaj kolejne również za 25 zł i taka standardowa rozmiarówka, czyli maksymalnie do rozmiaru XXL i one również są wykonane z poliestru. Muszę przyznać, że całkiem fajnie się prezentują. Z tyłu taka jedna kieszonka. Je tutaj odwieszę i dalej przejdziemy na dział dla mężczyzn, bo te wieszaczki akurat były tak na środku sklepu, a tutaj taki dział męski dopiero się zaczynał. I już z daleka zauważyłam właśnie takie zestawy, bardzo pastelowe kolory. Mamy bluzy i tego typu bluza w większości jest wykonana z bawełny. Akurat skład ma bardzo dobry moim zdaniem. Bawełny tutaj mamy 90%, 10% to poliester. Bluza z kapturem. I jeżeli chodzi o cenę tej bluzy, to ona kosztuje tutaj 50 zł. Do kompletu możemy sobie dobrać tutaj takie krótkie spodenki. Zaraz Wam tutaj pokażę cenę. One kosztują 35 zł. I tutaj też mamy tą standardową rozmiarówkę, czyli maksymalnie do rozmiaru XXL. Z boku mamy takie kieszenie jeszcze dodatkowe. Tutaj oczywiście mamy ten sam materiał. Kolor żółty również jest. Tutaj bluza w kolorze niebieskim, czyli też spodenki w kolorze niebieskim powinny być, ale akurat nie było. I taka grubsza koszulka za 25 zł. Tutaj też jest krój taki luźniejszy. Patrzyłam, czy są jeszcze inne, ale nie było. Teraz odzież dla dzieci. Zaczniemy od chłopców. I od razu zauważyłam tego typu koszulkę. Oczywiście wykonana jest z bawełny. Ona kosztuje 12 zł. I zaraz pokażę Wam kolejną. Tej też wcześniej nie widziałam. Kosztuje 10 zł. I tutaj z tyłu mamy takie żółwiami ninja. I też zaraz Wam tutaj pokażę cenę za tą koszulkę. 15 zł.
I tam dalej jeszcze mamy taki dwupak, dwie koszulki z myszką Mini i z kaczorem Donaldem. I tutaj taki zestaw kosztuje 25 zł. Oczywiście koszulki są wykonane z bawełny. Wcześniej Wam pokazywałam tego typu zestaw dla dziewczynek, ale dla chłopców on również jest dostępny. I jeszcze takie bawełniane spodnie dresowe. I tutaj one kosztują 25 zł, czyli też jeszcze w miarę taka ok cena. Jeszcze z daleka popatrzyłam z tej strony na wprost, ale tutaj akurat zauważyłam tylko tą taką bluzkę z Super Mario. I zaraz tutaj Wam pokażę cenę. 15 zł. Z tyłu taka zwykła, klasyczna i jednolita. I teraz druga strona. Tutaj też mamy Super Mario z taką zwykłą koszulkę. I ta koszulka tutaj kosztuje 20 zł. I kolejna koszulka, której wcześniej nie widziałam, z Garfieldem. I ona też pewnie 20 zł kosztuje. O nie, tutaj już mamy 15 zł, ale bardzo ładne, kolorowe. Teraz dział dla nastolatki. Pierwsza taka bawełniana bluzka, coś ala taka hiszpanka. Tego produktu wcześniej też nie widziałam. Zaraz tutaj pokażę cenę. 15 zł. I tam z tyłu jeszcze tego typu koszula z takim haftem angielskim. Tej koszuli też wcześniej nie widziałam. Oczywiście też ona jest wykonana tutaj z bawełny. Luźniejszy krój. I ta koszula kosztuje 30 zł. Tutaj jeszcze mam dołączony zapasowy taki guzik. I tam jeszcze jedna jest bluzka, której wcześniej nie widziałam. Również ma tutaj takie rękawki wykonane z haftu angielskiego. Podobnie ona jest wykonana oczywiście z bawełny i ta bluzka kosztuje 25 zł. Tak więc tu były bluzki w takiej białej kolorystyce. I kolejne produkty. I tutaj, o ile dobrze pamiętam, pokazywałam Wam tą spódniczkę, ale nie jestem pewna tej bluzki. Oczywiście wykonana jest z bawełny. Ona kosztuje 20 zł. Uważam, że naprawdę bardzo ładnie prezentuje się na żywo. Tutaj tą bluzkę na jedno ramię pokazywałam. Ta bluzka też również tutaj kosztuje 20 zł. I ta spódniczka, którą też kiedyś pokazywałam, ale w ramach przypomnienia pokażę Wam tutaj cenę 30 zł. I idąc dalej mamy następne nowości. Takie bawełniane shorty, bardzo krótkie, takie bardziej sportowe bym powiedziała. I zaraz tutaj Wam pokażę, ile one kosztują. I mamy 12 zł, tak więc bardzo dobra cena. Materiał dość gruby. I pod spodem były takie zestawy. Tutaj mamy koszulkę razem z takimi spodenkami. Pierwszy zestaw za 25 zł.
Tutaj oczywiście też wykonany jest on z bawełny, dość gruby materiał. I zaraz tutaj Wam pokażę kolejny zestaw, tu już troszeczkę ciemniejsza kolorystyka. I ten zestaw również tutaj kosztuje 25 zł. Tak wygląda przód koszulki i do tego takie spodenki, coś a la kolarki. To już odwieszę i jeszcze Wam pokażę kolejną bluzkę, którą znalazłam. Tego typu, luźniejszy krój, ona kosztuje zaledwie 12 zł. Uważam, że bardzo ładnie się prezentuje. I teraz już dział dla małej dziewczynki. I tutaj założę taki zestaw, góra taka bluzka wykonana z bawełny, kolor pomarańczowy, bardzo ładnie wygląda na żywo. I zaraz tutaj Wam pokażę cenę za tą bluzkę. I ona kosztuje 20 zł. Bardzo leciutka, taka na ramionczka. I do tego mamy takie shorty. I one kosztują 25 zł. No jak widzicie, dół jest o wiele droższy. I tutaj jeszcze dalej kolejne shorty, których wcześniej nie widziałam. Tutaj mamy grubszą taką bawełnę, coś a la jeans. I te shorty kosztują 25 zł. Z tyłu mamy oczywiście kieszenie. I tutaj jeszcze zaraz Wam pokażę inne produkty, których wcześniej nie widziałam. Najpierw tak popatrzyłam na to, co tutaj wisi, ale tutaj akurat nic nowego nie zauważyłam. Dlatego stwierdziłam, że wejdę w tą alejkę i tutaj jeszcze popatrzę, czy być może jest coś, czego wcześniej nie widziałam. No tą bluzeczkę kiedyś Wam pokazywałam. I przejdę jeszcze tam w prawą stronę, do samego początku. Tutaj oczywiście to też już wszystko u mnie było. I tam z daleka od razu zauważyłam taki kapelusz w kolorze takim jasnym, jakby kremowym, znaczy kremowym, śmietankowym. I ten kapelusz kosztuje 20 zł, taki jakby pleciony. I teraz już przejdziemy na dział dla domu. I tutaj mamy takie rzeczy jakby do pływania. Okulary takie dla dzieci oczywiście. I te okulary kosztują 15 zł. Tu są tutaj ze Stitchem. I powyżej mamy okulary z Psiego Patrolu. Tutaj oczywiście mamy tą samą cenę. I poniżej jeszcze zaciekawiły mnie te ręczniki kąpielowe. Tutaj kolekcja Barbie, 25 zł, wymiary 70 na 140, ale nie wiem, czy to dopiero coś nowego, czy być może to są te z zeszłego sezonu. I jeszcze taka deska do pływania, taka piankowa. I ta deska kosztuje 17 zł. Tego typu produkty też bodajże były w zeszłym sezonie. I odkładając tą deskę, jeszcze zauważyłam tutaj kolejny taki ręcznik z Gabi. To akurat ktoś wyciągnął go. I ten ręcznik kosztuje 20 zł, ale muszę powiedzieć, że jak tutaj go dotykałam, ten, który tutaj leży, on jest mega cienki. Zresztą tutaj chyba sami widzicie. Bardzo cienki był ten materiał. I teraz przechodzę tam troszeczkę dalej. I z tej strony zauważyłam takie produkty do roweru.
Szczerze mówiąc, takie rzeczy to ja jeszcze tutaj nie widziałam. I od razu zauważyłam ten dzwonek. On kosztuje 8 zł. Oczywiście jest wykonany z metalu. Tutaj myślałam, że są też jeszcze jakieś inne, z innym motywem, aniżeli z pieskiem, ale tutaj akurat nic nie było. I jeszcze o coś takiego, bardziej dla dziewczynek. I tutaj cena jest 6 zł. Teraz kolejny produkt. Za 45 zł mam taką pościel 140 na 2 metry. Jedna poszwa 50 na 60 cm. Oczywiście jest to pościel wykonana z bawełny. Bardzo ładna, coś dla dzieci. A poza tym, patrząc na tą pościel, tutaj akurat nic ciekawego nie zauważyłam. Dalej mamy poduszki i poszewki. Jeżeli chodzi o poszewki, to wydaje mi się, że tej poszewki nie było wcześniej. Wykonana jest z bardzo grubego materiału, to jest bawełna. Kosztuje 10 zł, wymiary standardowe, czyli 45 na 45. Tutaj ten wzór występuje zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Uważam, że też całkiem ciekawa poszewka. I tutaj jeszcze tak pogrzebałam między tymi wiszącymi, ale tutaj też niczego innego nowego nie było. Teraz mamy alejkę z produktami do WC i zauważyłam takie nowe zestawy. One są wykonane z tworzywa sztucznego. Tu oczywiście mamy szczotkę i końcówka tej szczotki jest w kolorze czarnym. Taki zestaw kosztuje 25 zł. Uważam, że bardzo ładnie wygląda na żywo. Dwie wersje kolorystyczne, biała i czarna. I poza tym tutaj mamy jeszcze kolejną taką szczotkę. Tym razem to pudełko jest wykonane z ceramiki. Ten kubełek jest wykonany z ceramiki i ten zestaw kosztuje również 25 zł. I też mamy tutaj dwie wersje kolorystyczne, białą i czarną. I teraz kolejna alejka i tutaj zauważyłam nową osłonkę, taką główkę. Główka średniej wielkości i jeżeli chodzi o cenę tej główki, to ona tutaj kosztuje 15 zł. Ja już myślałam, że główki nie są już zbyt popularne, no ale jak widać cały czas trafiają na półki sklepowe. I na sam koniec jeszcze mamy takie patyczki zapachowe. Tak, to są patyczki. Bardzo ładnie wyglądają na żywo. Zapach jest taki różany i one kosztują 30 zł. I to by było na tyle w tym przeglądzie. Dziękuję i pa pa!